Witajcie. Mam problem ze Espacem. Otóż objawy są takie, jakby na jedną świecę nie paliło. Wyeliminowany został problem świec, cewek, także sprawdzamy dalej. Dzisiaj będziemy sprawdzać ciśnienie. Ja Wam jeszcze pokażę, jak on ładnie tu sobie przykopci, bo oczywiście wyjedziemy trochę, żeby więcej światła mieć. Także widzicie, no trochę przykopcił. Trochę to za mało powiedziane, <laughs> może ktoś sobie pomyśli. No i tak, dlaczego nie podejrzewamy uszczelki pod głowicą? No na pierwszy rzut oka w płynie chłodniczym nie mamy jakoś tam bagna jakiegoś takiego, bo to też ani nie ubywa płynu. O, może tak też powiem, że nie ubywa płynu chłodniczego. Płyn jest ładny, akurat tu mam niebieski, więc on jest cały czas ładny niebieski. Nie ma problemu. Pod korkiem też jakiś tych, no, chociaż teraz postał trochę, to może coś, ale też nie widać żadnych, żeby zarzucało nam czymś, bo czasem takie masełko się robi. Olej, jak widzicie, no jest czarny przy tych turbinowych, przy tych silnikach ogólnie. Zresztą tu nawet widać, on nie jest nawet taki bardzo czarny. Tylko widać, że on taki żółkły, w czarny wpadający jest. Głównie w dieslach bardzo brudzi, ale to jest benzyna. <clears throat> Nie widać, że to jest taka kawa z mlekiem. Bo jeżeli by się dostawał płyn chłodniczy, na przykład jeżeli uszczelka by była pod głowicą rąbnięta, to mógłby się dostawać właśnie płyn chłodniczy do oleju, robiłoby się taki kolorystycznie kawa z mlekiem, taki beżowy. No więc co, o, latarka. A ja już zacząłem tu wykręcać, ale mówię wam jeszcze, poopowiadam przy tym, jakie tam są moje spostrzeżenia. No ogólnie tu już sprawdziliśmy, cewki też są wykluczone, bo zostały pozamieniane. Ogólnie po Ogólnie po wypięciu, no jak ja sprawdzam cewki? No sprawdzam na takiej zasadzie, że po prostu silnik sobie pracuje i każdą po kolei cewkę odpinam. Jeżeli jest utrata mocy na danej cewce, czyli czuć, że silnik inaczej zaczyna pracować, że tam mu brakuje czegoś, czy nawet zgaśnie, to znaczy, że błąd jest tego typu, że to nie jest cewka, że cewka jest sprawna, świeca też jest sprawna, ale jeszcze na wszelki wypadek, no, tu nie podejdę, bo latarka przeszkadza. Wykręcamy standardowo. Do pomiaru ciśnienia na cylindrach potrzebujemy wykręcić wszystkie świece. Ja już wiem, bo ja już robiłem te przekładki, robiłem zamianę cewek miejscami, zamianę też, żeby sprawdzić, czy jest efekt inny, bo co się okazało, jak już wykręciłem świecę ostatnią, znaczy przepraszam, tu w Renówce jest to pierwsza, od strony skrzyni w Renówce są liczone numery cylindrów, więc pierwszą świecę jak wykręciłem, a w moim przypadku ostatnią, bo oczywiście na końcu ją wykręcałem, no to tu się okazało, że nie jest, świeca jest mokra, czyli jest nieprzepalana, więc zamieniłem cewki miejscami. Mówię, może nowa cewka szczeliła, bo to jest nowa, jak oglądaliście poprzednie filmy z Espacem. Już będę mówił Espace, bo dużo osób, chociaż ja można powiedzieć, że tak, Espace mówię zdrobniale. Tak samo jak na Lagunę La Luna. No ale widać, że sporo osób ma mi to za złe. Teraz wykręcimy świecę. Do pomiaru ciśnienia musimy wszystkie świece powykręcać. Także my to zrobimy. Nie wiem, czy to ta przeduszka będzie tu pasowała? Będzie. Czyli tylko luzuję troszkę. A najgorsze, bo dopiero co rozrząd tu wymieniony jest. No a jeszcze wróćmy do tematu, bo oczywiście trochę dosyć chaotycznie to wszystko poszło. Więc nie przepala. Mimo wymiany świecy na tym cylindrze i mimo wymiany... O, co ta uszczelka. Dobra, wziąłem inną końcówkę do świec. O, ta coś z tą gumką ma. Nie halo. O, od razu wyszła. Widzicie, tu sucha świeca.
O. No i dobra, to jest ostatnia świeca, która została wykręcona. Zobaczcie, jest strasznie zaolejwiona w porównaniu do tych. No, to jest akurat paliwo, bo jest nieprzepalane. A może olej, kto to wie. No, a ta jest mokra. To są świece, które w miarę dobrze wyglądają. A tu oczywiście jest mokra. No i jak ja to wszystko sprawdzałem? No ja to te cewki sprawdzałem na takiej zasadzie. Trzeba to będzie położyć, jakoś zdjąć, żeby nie pospadało. Ale ja te cewki sprawdzałem w ten sposób. Cewki, świece po prostu przekładałem i mimo że świece zostały zamienione miejscami, to ta prawa świeca, ta pierwsza, bo tu jest pierwsza w renówkach, na pierwszym cylindrze, ta świeca była cały czas mokra, niezależnie od tego, którą cewkę założyłem, czy niezależnie od tego, czy świeca była wymieniona ta, czy ta, też zamieniałem miejscami. Można sobie tak zdiagnozować jakiś błąd. Także ja idę po miernik i zaraz się widzimy. Mamy końcówki na różne rozmiary świec, prawda? Można też przytrzymać, ale to wtedy potrzebujemy dodatkowej osoby, która by nam pomogła, bo można oczywiście wziąć, założyć, tu jest szybko złączka. O, szybko złączka, wprowadzić tam, tylko oczywiście tu, aha, bo tu jest ta. I przytrzymać i ktoś musi w tym momencie zakręcić rozrusznikiem. Oczywiście dobrze jest, aby wiarygodny był ten pomiar, musimy mieć naładowany akumulator. Więc ja akurat nie potrzebuję, mam samą tą końcówkę okrągłą. No i tyle. I tyle. Wkręcamy ją w miejsce świecy. Ach, ta latarka. Nie ma dobrego chwytu, żeby magnes miał się złapać. Tam jest uszczelka, także nie musimy jakoś bardzo się starać, żeby... O, wystarczy, że o, już się dokręciło. Zakładamy manometr. O, zabezpieczamy go, czy trzyma się. Wy widzicie dobrze? No, widzicie dobrze, można tak powiedzieć. Ja wezmę jeszcze... O.
Może tak. Ciekaw jestem, czy to na kamerze będzie dobrze widziane. Więc jak widzieliście, trzeba chwilę zakręcić. Tu nam wyszło 175. Tak? 175 psi, czyli to jest około 12 barów. A, 12 barów jest. Tak, bo na dole mamy bary. 1 bar równa się ile? 1100 kilopaskali. No, to akurat na dole mamy podziałkę. Teraz zeskoczyło trochę, ale widzieliście, że było tam 12 barów. No więc teraz lecimy. Już tu spuszczamy powietrze. Lecimy teraz do następnej. Zostawimy sobie na koniec tą czwóreczkę. O, i też dokręcamy, tam uszczelka powinna uszczelnić. Tu też widzicie, jest 12 barów. Spuszczamy, żeby łatwo, szybko złączkę ściągnąć. Po co mamy się mocować? Chyba je ładnie. No nie wiem, jakie powinny być parametry dla tego silnika, ale wydaje mi się, że jak tu na dwóch wyskoczyło, no zobaczymy, jak będzie na reszcie. O. Widać? Widać. Mam nadzieję, że to będzie widać bez problemu.
Dobrze. Mamy to w miarę równo ładnie. Też 12, trochę więcej. No i ostatni nam został. Ja już po dźwięku słyszę, że coś jest nie halo. Nie wiem, czy żeście słyszeli. Na tamtych wszystkich tłokach zresztą widać. Widzę, że nawet nie drgną. Na tamtych wszystkich pozostałych cylindrach było takie tu, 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 czyli że po prostu coś pompowało i jakiś tam było, nabierało, nabierało, prawda, zawór się otwierał, zasysało. Tu niestety tego nie ma. Silnik pracował rozrusznik praktycznie. Kręcił jednostajnie, nie było tak, że jakiś opór był mu stawiany. Także no to już się nie ciekawi, nacisnę. Nic tu nawet nie zleciało. No nieciekawie. Czyli co to może świadczyć? Może świadczyć to tak, zawory mogą być zablokowane, otwarte i nam to sprężanie ucieka. Może być... Co może być? Mogą być pierścionki rozwalone. Albo dziura w tłoku może być. O, jeszcze sprawdzimy. Taką próbę olejową się robi. Do cylindra wlewa się oleju. Do cylindra wlewa się oleju. Także ja wyłączę się na chwilę. Więc co to nam da? Wziąłem sobie strzykawkę, tu oleju jest. Nie mam podziałki, ale tu jest coś około setki, myślę. Wlewa się do komory, znaczy do cylindra, tam do tego, na którym nam to wyskoczyło. No i co nam to da? To nam to da, że jeżeli jest problem w pierścieniach, na przykład, że są pierścienie uszkodzone, to ten olej nam uszczelni w jakiś sposób i spowoduje to, że nam powstanie jakieś ciśnienie. No ale to nie zmienia faktu, że i tak trzeba będzie górę ściągać. Dobra, idę pokręcić. Zobaczymy.
No niestety, ja słyszę właśnie, że to nic się nie zmieniło. Nie podskoczyło nam. O, było tam jakieś takie... No i co, jakie wnioski? Wnioski. Zawory prawdopodobnie albo dziura w tłoku. No, ale to wszystko będziemy wiedzieć. Górę trzeba ściągać, rozkręcać. Najgorsze, że rozrząd dopiero co był wymieniany niedawno. Oczywiście, a tu już kolejna robota. No ale myślę, że przy tej okazji od razu sprawdzimy sobie turbinkę. Ją wyciągniemy i też się posprawdza tu w tym silniku. Zobaczymy, co tam mogłoby się stać. No to by było na tyle. To taki, można powiedzieć, krótki instruktaż na temat tego, jak sprawdzić ciśnienie na cylindrach i też jak diagnozować takie jakieś problemy, takie podstawowe właśnie problemy z działaniem, pracą tego silnika, czyli że tak jakby, no to wyglądało, jakby jedna świeca nie pracowała, nie ma co się dziwić, ją zalewa. Ją niestety zalewa, cały czas jest zalana i teraz też nie ma sprężania, więc też nie ma odpowiedniego tam spalania. No cóż, kolejna robota. Także to by było na tyle w tym filmie. No, także to by było na tyle i do zobaczenia. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Dajcie łapkę w górę na pocieszenie może. Albo dobra, nie dajcie. No, to na razie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.